Proszę.
To może od pierwszej klasy przyroda.
Przyroda, klasa pierwsza, pytanie za 100 zł. Jak brzmi pełna nazwa gatunkowa najpospolitszego w Polsce łabędzia? Piotrek, słuchamy.
No myślę, że to jest łabędź biały.
Łabędź biały.
Nie wiem.
Biały to to nie jest.
Hmm? To nie wiem, naprawdę.
To nie wiesz?
Zobaczymy, co Krystian wymyśli.
Teraz właśnie <laughs> pytanie brzmi, jak odpowiedział Krystian? Co może mieć Krystian? Jaką odpowiedź? Zobaczmy, jak odpowiedział Krystian. Łabędź pospolity.
Ja chcę.
No to za pospolita odpowiedź.
No, trochę.
I łabędź, jeśli już. Korneliusz, proszę.
Łabędź niemy.
Łabędź niemy. No właśnie, łabędź niemy.
Ale szybko odpadło.
No nieźle.
Łabędź niemy. To jest
No tego to się nie spodziewałem, ale
właśnie prawidłowa odpowiedź. Nie spodziewałeś się tego. Ja nie spodziewałem się, że już po pierwszym pytaniu będę musiał cię pożegnać.
no przykro.
To bardzo przykry moment w naszym programie, w szczególności kiedy dzieje się już na początku. Krystian, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.
Piotrek, takie są zasady, takie są reguły naszego teleturnieju.
Mhm.
Proszę, obiecałeś do tej kamery, proszę bardzo.
No to powiem. No ja, Piotr Wojtuniak, nie jestem mądrzejszy od piątoklasisty.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję za udział w programie.
Dzięki.